Czy kiedykolwiek czułeś się, jakbyś popełnił zbyt wiele błędów, by móc cofnąć się wstecz? Czasami wydaje się, że zrobiliśmy tak wiele rzeczy źle, że niemożliwe jest naprawienie ich, prawda? I wtedy pojawia się wątpliwość, czy Bóg może mi wybaczyć. Cóż, dziś porozmawiamy o czymś niesamowitym, o drugich szansach, które Bóg nam daje. Zobaczymy, jak powrót do Boga może pomóc nam iść naprzód w naszym życiu. Chcę opowiedzieć wam o potężnym przesłaniu pokuty i odnowy, które znajdujemy w Księdze Jeremiasza. Jest to przesłanie, które pokazuje nam, że zawsze istnieje szansa na nowy początek. A na zakończenie pomodlę się z wami potężną modlitwą w imię Jezusa. Oglądajcie do końca i otwórzcie swoje serca, aby przyjąć błogosławieństwa tej modlitwy. Wyobraź sobie, że grasz w grę wideo, a twój bohater wchodzi w niebezpieczną strefę. Tracisz zdrowie, twoje zasoby się wyczerpują, a wrogowie stają się coraz silniejsi. Co robisz? Idziesz dalej, mając nadzieję na znalezienie jakiegoś skarbu lub energii, czy używasz przycisku resetu, wracając do ostatniego bezpiecznego punktu kontrolnego, aby się przegrupować i zacząć od nowa. To bardzo przypomina naszą duchową podróż. Czasami znajdujemy się w duchowo niebezpiecznych sytuacjach, oddalając się od Boga. Ale oto dobra wiadomość. Bóg zawsze daje nam przycisk resetu, szansę na nowy początek. W księdze Jeremiasza widzimy, jak Bóg woła do swojego ludu, prosząc, aby wrócili. Jeremiasz godzina 3:14 mówi: wróćcie, synowie odstępczy, mówi Pan, bo ja jestem waszym Panem. Miłość Boga do nas jest jak doskonałe małżeństwo, niezłomne i pełne zaangażowania. On pragnie pojednania. Bóg nie czeka, aby nas ukarać, ale aby nas przyjąć z otwartymi ramionami. Moi drodzy przyjaciele, dzisiaj zgłębimy coś bardzo wyjątkowego. Głębokie pragnienie Boga, abyśmy wrócili do Niego i wspaniałą obietnicę odnowy, którą nam oferuje. Zgłębimy tę potężną prawdę i odkryjemy, jak możemy przyjąć drugie szanse, które Bóg nam daje. Wołanie Boga o naszą pokutę i powrót do Niego nie jest tylko nakazem. To zaproszenie pełne miłości i cierpliwości. Bóg nie wymaga od nas natychmiastowego powrotu z surowością. Przeciwnie, zaprasza nas w sposób łagodny i pełen współczucia. W Jeremiaszu godzina 3:12 znajdujemy wers, który dobrze ilustruje to miłosne zaproszenie: wróć, Izraelu odstępczy, mówi Pan. Nie sprawię, że moja gniew spadnie na ciebie, bo jestem miłosierny, mówi Pan. Nie będę gniewał się na wieki. Zobacz, jak Bóg zwraca się do nas z czułością i zrozumieniem. On nie jest gotowy, aby nas ukarać, jest miłosierny i cierpliwy. Jego pragnieniem jest przyjąć nas z powrotem, nie aby nas potępić, ale aby nas objęci miłością.
To jest prawdziwe serce naszego niebieskiego Ojca. Nawet gdy zbaczamy z drogi, On nas widzi i woła z powrotem. Jego głos rozbrzmiewa w naszej świadomości, w słowach Biblii i w sytuacjach naszego życia. Czasami czujemy ukłucie w sercu, wrażenie, że musimy pojednać się z Bogiem. To jest wołanie Boga o pokutę, czuły sposób na powiedzenie nam: wróć do domu. Tak jak ojciec, który z utęsknieniem czeka na powrót swojego zagubionego syna, Bóg czeka na nas z otwartymi ramionami. On zawsze jest gotowy, aby nam przebaczyć i o nas, bez względu na popełnione błędy. Piękno tego przesłania polega na tym, że nieważne, jak daleko odeszliśmy, zawsze jest droga powrotna do miłości i łaski Boga. Więc następnym razem, gdy poczujesz, że popełniłeś błąd lub oddaliłeś się od Boga, pamiętaj, On zawsze tam jest, czekając na ciebie z miłosnym zaproszeniem do nowego początku. To okazja, aby naprawić rzeczy i o to, co zostało utracone. Ale dlaczego Bóg woła nas do pokuty? Czy chce nas skarcić lub sprawić, byśmy czuli się źle? W żadnym wypadku, moi drodzy przyjaciele. Bóg woła nas do pokuty, ponieważ głęboko nas kocha i pragnie dla nas najlepszego. Pokuta nie jest karą, ale odnową. Wyobraź sobie, że grasz w grę i popełniasz błąd, który sprawia, że tracisz postęp. Co byś zrobił? Wróciłbyś do ostatniego punktu kontrolnego, aby naprawić błąd i spróbować ponownie, prawda? Podobnie, pokuta jest jak duchowy punkt kontrolny, który Bóg nam daje, abyśmy mogli naprawić naszą drogę i posuwać się naprzód w kierunku lepszego życia. W Ezechiela godzina 18:32 Bóg wyraża swoje głębokie pragnienie, abyśmy żyli pełnym i szczęśliwym życiem, bo nie mam upodobania w śmierci umierającego, mówi Pan Bóg. Dlatego nawróćcie się i żyjcie. Ten wers ujawnia serce Boga, który nie cieszy się z naszego cierpienia ani z negatywnych konsekwencji naszych błędnych wyborów. Zamiast tego, głęboko interesuje się naszym szczęściem i dobrostanem. Gdy Bóg woła nas do pokuty, nie stara się nas zawstydzić ani zasmucić. Oferuje nam okazję do nowego początku, do porzucenia dróg, które prowadzą do cierpienia i przyjęcia nowej ścieżki pełnej nadziei i możliwości. Pokuta jest zaproszeniem do powrotu do prawdziwego życia, życia pełnego pokoju, radości i pełni, które Bóg pragnie dla każdego z nas. Bóg widzi nasz potencjał i chce, abyśmy żyli zgodnie z tym potencjałem. Wie, że błędy i złe wybory mogą nas odciągnąć od ścieżki szczęścia i spełnienia. Dlatego Jego wołanie do pokuty jest aktem miłości i troski, pragnieniem, abyśmy rozwijali się i osiągali najlepszą wersję siebie. Zamiast postrzegać pokutę jako karę, powinniśmy widzieć ją jako dar.
To szansa na zmianę kierunku, na naprawienie błędów i życie według planu, który Bóg dla nas przygotował. Bóg zawsze jest gotowy, aby nas wspierać i prowadzić na każdym kroku naszej podróży, pomagając nam pokonać wyzwania i znaleźć prawdziwy cel oraz radość. Gdy usłyszysz wołanie Boga do pokuty, pamiętaj, że oferuje On możliwość odnowy i wzrostu. Chce, abyś żył obfitym i pełnym miłości życiem, które przygotował specjalnie dla ciebie. To wezwanie do nawrócenia jest również głębokim uznaniem naszej wartości dla Boga. On nigdy nie rezygnuje z nas, gdy popełniamy błędy i nigdy nas nie odrzuca, gdy zawodzimy. Zamiast tego Bóg aktywnie nas szuka, wołając nas z powrotem do siebie, ponieważ każdy z nas jest dla Niego niezwykle cenny. Jezus opowiada przypowieść Ewangelii Łukasza 15, 4-6, która pięknie i jasno ilustruje tę prawdę. Powiedział: któż z was, mając 100 owiec i zgubi jedną z nich, nie pozostawia 99 na pustkowiu i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie. A gdy ją znajdzie, bierze ją z radością na ramiona i wraca do domu. Zwołuje przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem moją zgubioną owcę. Wyobraź sobie tę scenę. Pasterz, który ma 100 owiec, a jedna z nich się gubi. Zamiast zadowolić się 99, które są bezpieczne, idzie za zgubioną owcą z pełnym zaangażowaniem. Nie spocznie, dopóki jej nie znajdzie, a gdy w końcu ją znajdzie, niesie ją z powrotem do domu z radością i świętuje z przyjaciółmi i sąsiadami. To jest obraz miłości Boga do nas. On nie uważa nas tylko za część grupy, ale za cenne jednostki. Jeśli się zgubimy lub zbłądzimy, zostawia to, co już jest bezpieczne, i szuka nas z całym swoim sercem. Jego wezwanie do nawrócenia jest jak ten pasterz szukający zgubionej owcy. Pragnie nas przyprowadzić z powrotem do bezpieczeństwa, opieki i radości przebywania w Jego obecności. Gdy Bóg wzywa nas do nawrócenia, pokazuje, jak bardzo nas ceni i jak ważni jesteśmy dla Niego. Jego pragnieniem jest, abyśmy byli szczęśliwi i bezpieczni, i jest gotów iść na wielkie odległości, aby przyprowadzić nas z powrotem do swojej miłości i opieki. Dlatego, gdy poczujesz wezwanie Boga do nawrócenia, pamiętaj, że On zbliża się do ciebie z tą samą gorliwością i radością, jak pasterz, który znalazł zgubioną owcę. Jesteś dla Niego wyjątkowy i cenny. On pragnie gorąco o swój związek z tobą. Ale wezwanie Boga nie dotyczy tylko powrotu do Niego. Dotyczy również powrotu do naszego prawdziwego ja. Grzech ma zdolność zniekształcania naszej tożsamości i oddalania nas od osoby, którą Bóg stworzył nas, byśmy byli. Gdy Bóg wzywa nas do nawrócenia, zaprasza nas do ponownego odkrycia, kim naprawdę jesteśmy w Nim. Wyobraź sobie, że grasz w grę i z jakiegoś powodu zaczynasz zbaczać z kursu. Czujesz się zagubiony i zdezorientowany, a twoja postać nie jest już taka sama. Co byś zrobił?
Prawdopodobnie spróbowałbyś cofnąć swoje działania, aby wrócić na właściwą drogę, prawda? Nawrócenie jest podobne. Jest to proces, który pomaga nam wrócić do naszego prawdziwego ja, do miejsca, gdzie jesteśmy najbardziej autentyczni i szczęśliwi. W 2 Koryntian godzina 5:17 Paweł pisze: jeśli więc ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. To, co dawne, minęło, oto wszystko stało się nowe. To oznacza, że gdy wracamy do Boga, jesteśmy przemienieni. Nawrócenie nie polega tylko na uznaniu błędów. Polega na pozwoleniu Bogu, by uczynił nas nowym stworzeniem. Jest to jak zdjęcie starej, brudnej szaty i założenie nowej, lśniącej. Gdy Bóg wzywa nas do nawrócenia, oferuje nam możliwość porzucenia tego, co już nam nie służy, i przyjęcia nowego życia, które dla nas przygotował. Jest to szansa na odnowienie naszej tożsamości, na odrzucenie wpływów i zachowań, które nas zniekształcają, i ponowne połączenie się z osobą, którą zostaliśmy stworzeni, aby być. Ten proces nawrócenia otwiera drzwi do życia pełnego celu i radości. Zamiast czuć się uwięzionym przez błędy przeszłości, możemy się podnieść i żyć zgodnie z nową tożsamością, którą oferuje nam Bóg. To jest jak odnalezienie drogi powrotnej do prawdziwego siebie, tego, którego Bóg zawsze pragnął, abyś był. Dlatego gdy usłyszysz wezwanie Boga do nawrócenia, pamiętaj, że jest to okazja do odnowienia i wzrostu. Bóg oferuje ci szansę na nowy początek, na porzucenie starego i przyjęcie nowego życia, które dla ciebie przygotował. Moi przyjaciele, ważne jest, aby zrozumieć, że wezwanie Boga do nawrócenia nie jest jednorazowym wydarzeniem. Jest to ciągłe zaproszenie przez całe nasze życie. W miarę jak kroczymy w naszej wierze, stajemy się bardziej wrażliwi na głos Boga i zaczynamy dostrzegać obszary w naszym życiu, które wymagają zmiany. Ten proces jest fundamentalną częścią naszej duchowej podróży i jest znany jako uświęcenie. Wyobraź sobie, że uczysz się nowej umiejętności, na przykład gry na instrumencie muzycznym. Na początku może być trudno i możesz popełniać wiele błędów, ale z czasem i praktyką stajesz się coraz lepszy i bardziej w zgodzie. Tak samo jest z naszym życiem duchowym. W miarę jak rośniemy w naszej wierze, Bóg pomaga nam rozpoznać obszary, w których musimy się poprawić i przekształcać nas, aby odzwierciedlać więcej z Jego charakteru. Filipian 1:6. Paweł daje nam wielką nadzieję. Jestem przekonany, że ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, doprowadzi je do końca aż do dnia Chrystusa Jezusa. To oznacza, że Bóg nieustannie w nas pracuje, kształtując nas i doskonaląc. Wezwanie do nawrócenia jest częścią tego dobrego dzieła. Za każdym razem, gdy Bóg wzywa nas do zmiany, On nas oczyszcza i kształtuje, abyśmy byli bardziej podobni do Jego Syna, Jezusa. Ten proces uświęcenia jest jak rzeźbiarz, który pracuje z surowym kamieniem, aby stworzyć dzieło sztuki. Bóg używa naszych doświadczeń, naszych wyzwań i naszych nawróceń, aby rzeźbić nasze życie zgodnie z celem, który dla nas ma. Jest to ciągła i cenna praca, gdzie każdy etap przybliża nas do obrazu Chrystusa.
Dlatego gdy Bóg wzywa nas do nawrócenia, nie chodzi tylko o poprawienie konkretnego błędu, ale o pomoc w rozwoju i staniu się osobą, którą Bóg stworzył nas, byśmy byli. Jest to okazja do doskonalenia, do lepszego dostosowania się do Jego pragnienia dla naszego życia i do odzwierciedlenia więcej z Jego miłości i charakteru. Pamiętaj, że ten proces jest ciągły i częścią miłosnego planu Boga dla ciebie. On zawsze jest przy tobie, pracując w tobie i prowadząc cię w kierunku pełniejszego i bardziej znaczącego życia. Czasami możemy czuć się zniechęceni, słysząc powtarzające się wezwania Boga. Możemy myśleć, dlaczego ciągle popełniam błędy? Czy kiedykolwiek zrobię coś dobrze? Jeśli kiedykolwiek czułeś się w ten sposób, wiedz, że to całkowicie normalne. Ale, moi drodzy przyjaciele, pozwólcie, że was zachęcę. Fakt, że słyszysz wezwanie Boga, jest w rzeczywistości oznaką Jego głębokiej miłości i aktywnej pracy w twoim życiu. Oznacza to, że Bóg nie zrezygnował z ciebie. Widzi w tobie potencjał, nawet jeśli sam go nie dostrzegasz. Jego wezwanie do nawrócenia nie jest oznaką frustracji, ale wyrazem Jego ciągłego zaangażowania w twój rozwój i dobrobyt. W Lamentacjach 3, 22-23 przypomina nam się: nie wyczerpała się litość Pana, miłość Jego nie zgasła. Każdego poranku objawia się na nowo. Wielka jest wierność Jego. To pokazuje, że każdego dnia Bóg daje nam nowy początek. Jego miłosierdzie odnawia się każdego poranka, a Jego wierność jest wielka. Wyobraź sobie, że każdego dnia dostajesz nową szansę na grę, z nową okazją do poprawy i sukcesu. Takie jest życie z Bogiem. Każdego dnia oferuje nam możliwość rozpoczęcia od nowa, doświadczenia Jego przebaczenia i łaski. Jego wezwanie do nawrócenia jest codziennym zaproszeniem do skorzystania z tych nowych miłosierdzia i dostosowania się do Jego woli i dróg. Więc, kiedy usłyszysz wezwanie Boga i poczujesz się zniechęcony, pamiętaj, że oferuje ci nową szansę. Każdy dzień jest nową okazją do wzrostu, zmiany i zbliżenia się do Niego. Nie zniechęcaj się, bo Bóg jest przy tobie, zawsze gotów ci pomóc iść naprzód. Drodzy przyjaciele, kluczowe jest zrozumienie, że wezwanie Boga do nawrócenia jest wezwaniem miłości, nie potępienia. To zaproszenie do odnowy, pełnego życia i zbliżenia się do naszego prawdziwego ja. Wyobraź sobie, że Bóg wyciąga swoją miłującą rękę, gotów poprowadzić nas z powrotem na ścieżkę błogosławieństwa i pełni. Teraz, gdy rozumiemy miłującą naturę wezwania Boga, zbadajmy, jak możemy odpowiedzieć na to zaproszenie. Odpowiedź na wezwanie Boga nie polega na osiągnięciu doskonałości, ale na skierowaniu się ku Niemu. Chodzi o zwrócenie serca i umysłu ku Bogu i uznanie naszej zależności od Niego. Pierwszym krokiem w odpowiedzi na wezwanie Boga jest uznanie naszej potrzeby Jego. Może to być wyzwaniem, ponieważ wymaga pokory. Musimy być gotowi przyznać, że zbłądziliśmy i popełniliśmy błędy.
To uznanie może być trudnym momentem, ale jest kluczowe. Pamiętaj, to przyznanie się nie ma nas potępić, ale nas uwolnić. Jest to pierwszy krok do otwarcia drzwi na przemianę, którą Bóg pragnie w nas dokonać. W 1 liście Jana 1:9 znajdujemy zachęcającą obietnicę. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jako wierny i sprawiedliwy przebaczy nam je i oczyści nas z wszelkiej nieprawości. Wyznanie naszych błędów jest kluczem do przebaczenia i oczyszczenia. Kiedy wyznajemy Bogu, otwieramy miejsce na Jego transformującą moc w naszym życiu. Wyznanie nie jest tylko formalnością. Jest sposobem, abyśmy stali się otwarci na łaskę i miłość Boga. Poprzez ten akt pokory Bóg może nas oczyścić i pozwalając nam doświadczyć prawdziwej odnowy. To jak oczyszczenie białej tablicy, aby Bóg mógł napisać nową historię dla nas. Więc, odpowiadając na wezwanie Boga, pamiętaj, że nie chodzi o bycie doskonałym, ale o gotowość do zwrócenia się ku Niemu. Uznaj swoją potrzebę, wyznaj swoje błędy i otwórz swoje serce na przebaczenie i przemianę, którą Bóg oferuje. To jest droga do nowego życia w Chrystusie. Po uznaniu naszej potrzeby Boga, następnym krokiem jest odwrócenie się od naszych dawnych dróg. To jest prawdziwy znak nawrócenia. Nawrócenie to nie tylko chwilowe uczucie żalu, ale świadoma decyzja o zmianie kierunku i przyjęciu nowej drogi. W Dziejach Apostolskich godzina 3:19 Piotr nawołuje: Przeto upamiętajcie się i nawróćcie, aby grzechy wasze były zgładzone, aby nadeszły od Pana czasy ochłody. Ten werset pokazuje nam, że istnieje bezpośrednie połączenie między nawróceniem a odnowieniem. Nawrócenie to coś więcej niż tylko zostawienie czegoś za sobą. To ruch w kierunku czegoś nowego i odświeżającego. Kiedy decydujemy się odwrócić od naszych dawnych dróg i zwrócić się ku Bogu, ustawiamy się w pozycji doświadczania odnowy i pokoju, które tylko obecność Boga może zapewnić. Ale, moi przyjaciele, nawrócenie to nie tylko o tym, co zostawiamy za sobą. Równie ważne jest to, co wybieramy, aby przyjąć. Nawrócenie jest zaproszeniem do powrotu do łaski Boga, do Jego przebaczenia i Jego mocy przemieniającej. Oznacza przyjęcie nowego sposobu życia, który jest zgodny z wolą Boga dla naszego życia. To jak rozpoczęcie nowego rozdziału w książce, gdzie stare strony są pozostawione w tyle, a nowa historia zaczyna się rozwijać. Ta zmiana to codzienna decyzja. Każdy dzień przynosi nowe wybory i możliwości. Każda chwila to szansa, aby wybrać drogę Boga zamiast własnej drogi. To jest ciągły wybór, który wymaga naszej uwagi i zaangażowania. Podejmując ten wybór, nie zmieniamy tylko naszych zachowań. Pozwalamy Bogu działać w naszym sercu i przemieniać nas od wewnątrz. Na przykład, wyobraź sobie, że przygotowujesz się do ważnej podróży.
Nie tylko musisz zdecydować się opuścić miejsce, w którym jesteś, ale także musisz wybrać cel i drogę, którą chcesz podążać. Podobnie, gdy się nawracamy, nie tylko opuszczamy stare nawyki, ale także zmierzamy w kierunku nowego życia, które Bóg dla nas przygotował. Każda decyzja, którą podejmujemy w naszym codziennym życiu, powinna odzwierciedlać ten nowy kierunek, dostosowując nasze myśli i działania do woli Boga. Więc pamiętaj, prawdziwe nawrócenie to aktywny i ciągły wybór. Chodzi o porzucenie tego, co nie jest dobre, i zdecydowanie się na życie zgodne z nową drogą, którą oferuje nam Bóg. Każdy dzień to nowa szansa, aby podążać w kierunku, który Bóg dla nas ma, i doświadczyć przemiany, której pragnie dla naszego życia. Ta podróż nawrócenia i zmiany jest kluczowa dla życia pełnią, które Bóg dla nas przygotował. W liście do Rzymian 12:2 Paweł nas zachęca. Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnawianie umysłu, abyście mogli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co Bogu przyjemne i co doskonałe. Ten fragment przypomina nam, że odnowienie umysłu to proces ciągły i niezbędny. To nie coś, co dzieje się za jednym razem, ale jest to stała podróż wzrostu i przemiany. Kiedy karmimy nasze umysły Słowem Bożym, zaczynamy doświadczać głębokiej zmiany w naszych perspektywach i postawach. Rzeczy, które wcześniej wydawały się skomplikowane lub wyzwaniem, zaczynają nabierać sensu w świetle Bożej prawdy. Zaczynamy widzieć świat i nasze życie w sposób, który odzwierciedla Boże spojrzenie. To jak dostosowanie ostrości kamery, aby uchwycić wyraźniejszy i ostrzejszy obraz. Tak więc nasza wizja staje się bardziej zgodna z wolą Boga. Ale, moi przyjaciele, odpowiedź na wezwanie Boga oznacza także zaufanie Jego sile, a nie tylko naszej. To naturalne czuć się przytłoczonym myślą o zmianie. Często możemy zapytać, jak mogę to zrobić? Jestem słaby. Już tyle razy zawiodłem. Łatwo jest poczuć się zniechęconym, gdy patrzymy na nasze własne słabości i porażki. Jednak dobra wiadomość jest taka, nie jesteśmy sami w tej podróży przemiany. Bóg jest z nami na każdym kroku. W liście do Filipian godzina 4:13 Paweł z pewnością stwierdza: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To potężna obietnica. Kiedy odpowiadamy na wezwanie Boga i dążymy do życia zgodnie z Jego wolą, On nas umacnia. On daje nam siłę i odwagę potrzebną do pokonania wyzwań i do życia, do którego nas powołał. Bóg nie prosi nas, abyśmy to robili sami. On oferuje nam swoją siłę i moc, pomagając nam rosnąć i zmieniać się. Tak jak sportowiec trenuje, aby osiągnąć swoje cele z pomocą trenera, my również mamy Boga u naszego boku, prowadząc nas i wzmacniając. Dlatego, gdy napotkasz wyzwania lub poczujesz, że nie masz wystarczającej siły, aby się zmienić, pamiętaj, że Bóg jest z tobą. Zaufaj Jego sile i pozwól Mu cię umocnić. Każdy dzień jest nową okazją do odnowienia się i doświadczenia obfitego życia, które Bóg dla ciebie przygotował. Z Bogiem u twego boku możesz stawić czoła wszystkiemu i osiągnąć to, co On dla ciebie ma.
Teraz zjednoczmy się w modlitwie, ufając Bogu, że poprowadzi nas w tej podróży pokuty i odnowy. Zamknij oczy, uspokój serce i otwórz umysł na obecność naszego Ojca Niebieskiego. Porozmawiajmy z Nim. Drogi Boże, nasze serca zwracają się ku Tobie z głębokim poczuciem wdzięczności. Dziękujemy Ci za Twoją ogromną i niezmienną miłość, miłość, która nigdy nas nie opuszcza, nawet gdy zbaczamy z Twojej drogi. To pocieszające wiedzieć, że nigdy z nas nie zrezygnowałeś, nawet gdy jesteśmy zagubieni i zdezorientowani. Twoja miłość jest kotwicą, która trzyma nas mocno i światłem, które prowadzi nas z powrotem do Ciebie. Dzisiaj, przed Tobą, uznajemy naszą głęboką potrzebę Ciebie w naszym życiu. Szczerze przyznajemy nasze błędy i porażki i wyznajemy nasze grzechy. Pokornie prosimy o Twoje przebaczenie, wiedząc, że tylko Ty możesz nas oczyścić i Nasza dusza pragnie Twojej łaski i miłosierdzia, bo to przez Twoje przebaczenie znajdujemy pokój i odnowę. Panie, pomóż nam odwrócić się od starych nawyków i wzorców, które oddalają nas od Ciebie. Daj nam siłę i odwagę, aby zostawić to, co przeszkadza nam żyć w pełni zgodnie z Twoją wolą. Naucz nas chodzić Twoimi drogami, prowadząc nasze kroki i przekształcając nasz charakter. Chcemy zwrócić się do Ciebie z czystym sercem i odnowionym umysłem. Odnów nasze umysły, Panie, poprzez Twoje słowo. Niech ono będzie źródłem mądrości i zrozumienia, które potrzebujemy, aby widzieć świat przez Twoje oczy. Przekształć nasze myśli i postawy, aby odzwierciedlały Twoją miłość i prawdę. Pomóż nam zrozumieć i żyć według dobrej, przyjemnej i doskonałej woli, którą masz dla naszego życia. Ufam, że to Ty nas uzdalniasz swoją boską siłą. W chwilach słabości i wątpliwości przypominamy sobie, że Ty jesteś naszą twierdzą i wsparciem. Jak Paweł powiedział w liście do Filipian godzina 4:13, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Pozwól nam odczuwać Twoją wzmacniającą obecność na każdym kroku, dając nam odwagę i determinację, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, które pojawi się na naszej drodze. Dziękujemy za Twoje nowe miłosierdzie, które odnawia się każdego ranka. Każdy dzień jest nową okazją, aby doświadczyć Twojej miłości i żyć zgodnie z Twoimi celami. Niech każda nowa poranna chwila będzie szansą na rozpoczęcie od nowa, odnowioną przez Twoją łaskę i gotową do życia zgodnie z Twoją wolą. Niech ta modlitwa będzie nie tylko momentem słów, ale wyrazem naszej całkowitej zależności od Ciebie. Prowadzeni przez Twoją miłość, przemieniani przez Twoje słowo i uzdalniani przez Twoją siłę, chcemy żyć życiem, które Cię czci i odzwierciedla Twoją miłość do innych. W imieniu Jezusa, naszego Zbawiciela i Odkupiciela, modlimy się.
Amen. Moi przyjaciele, zawsze pamiętajcie, że Bóg jest Bogiem drugiej szansy. On jest wierny, aby nam przebaczyć i oczyścić, oferując nam nowe możliwości, bez względu na to, ile razy zawiedliśmy. Za każdym razem, gdy wracamy do Niego z szczerym sercem, On przyjmuje nas z otwartymi ramionami, gotowy, aby nas i poprowadzić z powrotem na drogę obfitego życia, które ma dla nas. Kiedy wracamy do Boga, doświadczamy głębokiego odrodzenia. To jakby Bóg dał nam nowy początek, restart w naszej życiowej podróży. Każda druga szansa jest wyrazem Jego nieskończonej miłości i łaski. Przyjmijmy te możliwości odnowy i żyjmy pełnią Jego łaski i miłości. Niech Jego obecność przekształca Twoje życie i napełnia Twoje dni celem i radością. Dziękujemy za obejrzenie naszego dzisiejszego wideo. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca i przyniosła Ci błogosławieństwo, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału, aby nie przegapić przyszłych wiadomości i aktualizacji. Nie zapomnij polubić tego wideo, ponieważ pomaga nam to dotrzeć do większej liczby osób z wiadomością nadziei i przemiany, którą oferuje Bóg. Podziel się tym wideo ze swoimi przyjaciółmi i rodziną, aby oni również mogli doświadczyć drugiej szansy i łaski Bożej. Zostaw nam komentarz poniżej i opowiedz, jak Bóg działa w Twoim życiu. Twoje historie i świadectwa są źródłem zachęty dla nas wszystkich i pomagają budować społeczność wiary i wzajemnego wsparcia. Z niecierpliwością czekamy na Twoje komentarze. Do zobaczenia następnym razem. Niech pokój i miłość Boża będą z Wami. Pozostańcie z Bogiem i pamiętajcie zawsze, że Jego łaska i miłosierdzie odnawiają się każdego ranka.